Przed nami kolejny sezon Pucharu Świata, przy czym oczywiście znamy kalendarz i wiemy, jakie skocznie będą gospodarzami konkursów w tym sezonie. Jednak wydaje się, że w kalendarzu skoków jest mały problem. W każdym sezonie widujemy te same skocznie i nie wydaje się, żebyśmy zobaczyli nową skocznię, która by się regularnie pojawiała w Pucharze Świata. Z wyjątkiem Lake Placid. No ale co gdybyśmy to zmienili? Załóżmy, że każdy zawodnik, który w zeszłym sezonie skończył w czołowej trzydziestce, miał prawo wybrać jeden domowy obiekt, w którym byłby odbywany konkurs Pucharu Świata. Co by to oznaczało? Brak konkursów drużynowych, mikstów czy jakichkolwiek innych zawodów. Po prostu trzydzieści konkursów indywidualnych na różnych obiektach wybranych przez tych zawodników. No ale oczywiście, komu by się chciało robić taki kalendarz? A, a no, a no tak. Tak jeszcze zanim zaczniemy, parę zastrzeżeń. Konkursy Mistrzostw Świata w lotach i zimowych Igrzysk Olimpijskich zostają tam, gdzie były. No i wiecie co, może to się wydawać jak dosyć fajna zabawa, ale uwierzcie mi, kiedy zauważycie, że w trzydziestce mieliśmy Zografskiego, Aigro oraz sześciu Austriaków, to tworzy dość ciekawy kalendarz. Dobra, ale już koniec tego gadania i rozpoczynamy naszą wyprawę. Nic się nie zmieni na otwarcie tego sezonu, ponieważ za sprawą Halvora Egnera Graneruda rozpoczęcie Pucharu Świata wciąż będzie w Lillehammer. Jednak drugi obiekt to skocznia w Trondheim, która jest tutaj za sprawą Benjamina Estfelda. Ale wiecie co? Początek był dosyć łatwy. Uciekając teraz z Norwegii, witamy się z naszym ogromnym problemem. Austriakami. W tej liście mamy ich sześciu, więc uznałem, że najlepiej będzie, gdybyśmy zrobili pierwszy weekend austriacki dosyć wcześnie. Przy czym witamy się z obiektami w Villach i Ramsau, za sprawą Daniela Tschofeniga oraz Stefana Krafta. Obiekt w Villach ostatni raz pojawił się w dwa tysiące siódmym roku na arenie Pucharu Świata, gdy dublet zdobywał Thomas Morgenstern. Obecnie obiekt jest głównie używany tylko w konkursach rangi F I S Cup, przy czym obiekt w Ramsau jest do dziś używany w kombinacji norweskiej mężczyzn, jak i u kobiet, ale w Pucharze Świata pojawił się tylko raz, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, po czym rok później odbyły się tam Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym. Wypadałoby wrócić do obu obiektów do Pucharu Świata, byłby to dosyć ciekawy weekend. No i tak w sumie to wypadałoby, gdyby austriackie obiekty były obok siebie z powodu odległości między sobą. Ale tutaj był kolejny problem, z którym się po prostu musiałem pogodzić. Następnymi na liście są Michael Hayböck i Maximilian Ortner. I z Hayböckiem nie miałem dużo problemów. Zawodnicy znają skocznię w Seefeld, więc wszyscy by się dosyć dobrze odnaleźli. Ale jesteśmy wciąż na początku grudnia, a u Ortnera wybrałem obiekt w Bad Mitterndorf. No cóż, będą loty początkiem grudnia. Przecież niedawno tak mieliśmy za sprawą Mistrza Świata w lotach w Planicy i było to dosyć dobre widowisko, nawet w nocy. To czego nie moglibyśmy tego powtórzyć? No ale powiedzmy, że to nie był mój największy problem podczas tworzenia tego kalendarzu, więc...
Spokojnie. I tak oto się prezentują pierwsze trzy weekendy Pucharu Świata. Mieliśmy już parę skoczni normalnych, dwie skocznie duże i nawet mieliśmy konkurs do lotów. Nie dość, że tym systemem widzimy inne obiekty, to mają też one ogromne różnice względem rozmiaru, co powoduje, że każdy konkurs byłby inny i mniej przewidywalny. Na przykład moglibyśmy ujrzeć Domena Prevca, który kończy w trzeciej dziesiątce w Seefeld, a tu nagle walczy o rekord skoczni w Bad Mitterndorf. I czy to by nie było widowisko? Ale skoro już jesteśmy w temacie Domena Prevca, to pomówmy o następnym weekendzie. trzynastego i czternastego grudnia Puchar Świata by powędrował do Słowenii i właśnie za sprawą wcześniej wspomnianego Domena mielibyśmy konkurs w Kranju. Niby nigdy tam nie mieliśmy konkursu Pucharu Świata, ale bywały to konkursy Pucharu Kontynentalnego oraz jeden konkurs letniego Grand Prix w dwa tysiące szóstym roku, który wygrał Simon Ammann. Ale dobra, mamy Domena z głowy, a zostało jeszcze trzech Słoweńców. Wiemy, jaka skocznia się pojawi, ale na nią jeszcze musimy troszkę poczekać. Więc przejdziemy do Lovro Kosa i obiektów Ljubno od Savinji. Nie wiem, czy to dobrze wymówiłem. Nie jest to obiekt, który jest często widywany na arenie męskiej. Ale ze słoweńskiej <laughs> Wikipedii dowiedziałem się, że od dwa tysiące dwunastego roku regularnie odbywają się tu konkursy Pucharu Świata u kobiet, więc na pewno byłoby dobrym dodatkiem do kalendarzu mężczyzn. Przechodząc do końca grudnia, doznałem przełomowego odkrycia. W czołowej trzydziestce pojawia się jeden Francuz, Valentin Foubert, i jeden Szwajcar, Gregor Deschwanden. Więc kalendarz się ułożył idealnie. Oczywiście w niedzielę przed przerwą świąteczną musieliśmy wciąż mieć Engelberg. Była to oczywista decyzja, a za sprawą Fouberta do kalendarzu Pucharu Świata wraca skocznia w Courchevel. Tak, niby ten obiekt wciąż się pojawia w letnim Grand Prix, ale skocznia francuska nie była w zimowym kalendarzu od sezonu dziewięć trzy dziewięć cztery, kiedy tam wygrywał Andreas Goldberger. I biorąc pod uwagę, że to będzie skocznia zimowych Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące trzydziestym roku, raczej by się opłacało wrócić do tego obiektu na stałe. No ale co dalej? Mamy dopiero dziesięć konkursów, a już jesteśmy w nowym roku. Co tu można zrobić, by w ciągu jednego tygodnia urządzić cztery konkursy? Najlepiej, żeby to zrobić w dwóch krajach. Szkoda, że nie ma czegoś takiego w prawdziwym kalendarzu Pucharu Świata.
Wygrywa zawody i zostaje triumfatorem sześćdziesiątego ósmego turnieju czterech skoczni.
Coś tak na mnie patrzycie. Turniej czterech skoczni po prostu musiał zostać w tym kalendarzu. Przy tym mogliśmy się pozbyć z listy kolejno Karla Geigera, Piusa Paszkę, Manuela Fettnera oraz Jana Hörla. Dzięki czemu mamy już prawie połowę sezonu za nami. Ale uwierzcie mi, najtrudniejsze jeszcze nadejdzie.
Ale jednak Polacy nie sprawili mi wielu problemów. W trzydziestce znaleźli się tylko Paweł Wąsek oraz Olek Zniszczoł. Jeden bierze Wisłę, drugi Zakopane. W sumie to taki trochę powrót do sezonu w okolicach dwa tysiące czternastego, gdy to tak samo skoczkowie właśnie brali udział w konkursach w Wiśle i w Zakopanem ten sam weekend, więc byłoby to dosyć ciekawe moim zdaniem. Ale przy tym został nam jeszcze jeden weekend przed Mistrzostwami Świata w lotach w Oberstdorfie. Więc uznałem, że najlepiej będzie polecieć do Niemiec wcześniej. I tak oto, za sprawą Filipa Raimunda i Andreasa Wellingera, odwiedzimy skocznie w Titisee Neustadt i Willingen. To niestety oznacza, że nie ujrzymy obiektów Klingenthal. A mamuta w Oberstdorfie nie wybierałem, no bo będą i tak tam latać na mistrzostwach, więc nie miało to by zbytnio sensu. Dobra, trzeba przyznać, że dotychczas ten kalendarz wygląda dosyć normalnie, z małymi wyjątkami. Ale jednak, po powrocie z konkursu mistrzowskiego zaczyna się cały chaos tego kalendarzu. Władimir Zografski. Tak. To był chyba mój największy problem. Nie zrozumcie mnie źle. W Bułgarii są skocznie dostępne do użytku. I nawet jest kompleks Muzala w miejscowości Borowec, co jest najpopularniejszym ośrodkiem do skoków i biatlonu w Bułgarii. Ale podczas gdy wiele pieniędzy jest inwestowane w biatlon, skoki narciarskie nie są równie promowane, co powoduje, że ten kompleks nie jest używany od dwa tysiące pierwszego roku. No ale powiedzmy teoretycznie, że Bułgaria by chciała ponownie zainwestować pieniądze w skoki narciarskie, to może zamiast istniejącego obiektu K piętnaście ujrzelibyśmy skocznię K dziewięćdziesiąt w Borowec, na której byśmy ujrzeli jedyny konkurs Pucharu Świata między Mistrzostwami Świata w lotach a zimowymi Igrzyskami Olimpijskimi. Chociaż coś czuję, że te konkursy by można było ominąć jak ten raz, gdzie każdy opuścił weekend w Rasnowie z wyjątkiem Niemców przed Mistrzostwami Świata, to spowodowało, że zawodnicy z egzotycznych nacji nagle zdobyły punkty Pucharu Świata. No ale ponownie, to, to dodaje do ciekawości tego sezonu. Kurwa. Mistrzostwa Świata w lotach już są za nami. Konkurs w Bułgarii za nami. Zimowe Igrzyska Olimpijskie już się zakończyły. Rozpoczynamy wyprawę dookoła świata. Najpierw lecimy do Japonii, gdzie mamy trzy konkursy w jeden weekend za sprawą Naokiego Nakamury, Ryoyu Kobayashiego oraz Rena Nikaido. Zawodnicy najpierw odwiedzą skocznię w Hakubie za sprawą Nakamury. Skocznia w Hakubie ostatni raz się pojawiła w letnim Grand Prix w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jednak na arenie zimowej pojawiła się rok wcześniej w konkursach kombinacji norweskiej. Jeżeli szukamy, kiedy ostatnio była w Pucharze Świata, musielibyśmy się cofnąć aż do dwa tysiące czwartego roku, gdy triumfował Matti Hautamäki.
Jednak od niedawna obiekt jest używany tylko w trakcie mistrzostw kraju. No ale po tych piątkowych zmaganiach zawodnicy by się przenieśli na obiekt w Zao, co by oznaczało kolejne zawody na skoczni normalnej. Ta skocznia nigdy nie pojawiała się w kalendarzu męskim, ale od dwa tysiące dwunastego roku, tak jak w Ljubno, są tam konkursy kobiecego Pucharu Świata. No ale na koniec oczywiście trzeba było odwiedzić skocznię w Sapporo w niedzielę. Bez niej nie byłoby sezonu Pucharu Świata. I to właśnie z wyspy Hokkaido zawodnicy będą potem lecieć do Stanów Zjednoczonych, by zrealizować swój American Dream. W naszej trzydziestce widzimy Kevina Bicknera, jak i Tate'a Franza. Więc wiadomo, że ujrzymy skocznię w Lake Placid. Ale ona nie będzie tym pierwszym obiektem, bo najpierw zawodnicy odwiedzą skocznię w Ironwood. Właśnie tak. Renowacja skoczni Copper Peak na pewno nadejdzie, więc czemu nie? Obiekt jest nieczynny od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, ale byłby to wspaniały powrót, po czym wyprawa do Lake Placid by zakończyła wyprawę dookoła świata. Przy czym powrót do Europy będzie miał też swoje zaskoczenia. Wracając do Europy, jesteśmy najpierw zmuszeni odwiedzić Estonię. No tak, dzięki Artti Aigro. No ale na całe szczęście Estonia ma dosyć dobry obiekt Otepää. Skocznia Thevandi to skocznia K dziewięćdziesiąt, która jest regularnie używana w kombinacji norweskiej, ale w naszym przypadku będzie to pierwszy raz, kiedy ujrzymy konkursy Pucharu Świata w Estonii. Ale tym oto sposobem zostało nam pięciu skoczków, a następnym jest Johan Andre Forfang. Już wcześniej ujrzeliśmy skocznie w Trondheim i Lillehammer. Więc gdzie pójdziemy w wypadku Johanna Andre Forfanga? Oslo? Vikersund? Rena? Otóż nie! <laughs> Tutaj pozwoliłem, żeby troszeczkę moja wyobraźnia zrobiła swoje. Johan Andre Forfang pochodzi z Tromsø, która jest na samym czubku kraju, więc uznałem, czemu nie? Tromsø ma skocznię K siedemdziesiąt, ale jest też plan, by wybudować lub zmodernizować starą skocznię dużą. I taka ciekawostka. Tromsø dwukrotnie chciało złożyć propozycję, by być gospodarzem zimowych Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące osiemnastym roku. Jednak obie próby były odrzucone przez zarząd norweski. To był chyba najbardziej zwariowany weekend, jaki zrobiłem, ale nie, naprawdę ja chciałem po prostu skocznię w Tromsø sk-, y, włożyć do tej listy, więc zrób tą animację, gdzie się pojawia ta skocznia w kalendarzu. Dzięki. No i tym oto sposobem zostają nam dwa weekendy do końca sezonu i widząc, kto został na naszej liście, chyba można się domyślić, co planuję. Tutaj jednak nie będziemy mieli żadnych długich opisów ani tłumaczeń, ponieważ chyba ostatnie cztery konkursy mówią same za siebie. Kristoffer Eriksen Sundal i Marius Lindvik będą mieli konkursy w Oslo oraz w Vikersund. No tak, brak turnieju Raw Air w tym kalendarzu, ale jednak wciąż widzimy te same obiekty norweskie pod koniec. No i oczywiście w ostatnim weekendzie sezonu Timi Zajc oraz Anže Lanišek będą gościć zawody w Planicy.
No ale czekaj, przecież każdy zawodnik musi mieć swój własny obiekt. I to właśnie dlatego Timi Zajc będzie miał skocznię dużą, na której zdobył Mistrzostwo Świata, a Anže Lanišek ma skocznię mamucią. I tak oto prezentuje się cały kalendarz Pucharu Świata, gdyby każdy zawodnik miał domowy konkurs. Wciąż mielibyśmy tradycyjne obiekty, które znamy i kochamy w Pucharze Świata, ale tym sposobem również odkrywamy inne obiekty i inne możliwości, które F I S mógłby wprowadzić. Jedynym problemem tego kalendarza to brak fińskich obiektów z powodu ich gorszej formy, no i oczywiście też obiektów Falun, który był wprowadzony w ten sezon. Ale co wy uważacie? Czy tego typu system byłby ciekawszy? Dajcie znać w komentarzach. Ale jesteście może ciekawi, kto moim zdaniem będzie w czołowej trzydziestce w tym sezonie? To koniecznie obejrzcie tamten odcinek. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce.